W dużej mierze, tak żeby nazwać to pewną metaforą i to zobrazować, tutaj bardzo często my przywdziewamy całą masę różnego rodzaju masek. Okay? Bo pokazujemy nie to, co jest tak naprawdę w nas i to, co czujemy w tym momencie, tylko to, co rzekomo teraz jest najbardziej adekwatne, czyli jakie moje zachowanie w tym momencie będzie najlepsze, żeby jakoś wypaść przed tą osobą. Niezależnie i tak naprawdę przy kobietach, dla nas mężczyzn, to widać najbardziej. Ale polecam czasami poanalizować przy rodzicach, to jest głęboki temat, przy rodzicach, przy szefie lub przy pracowniku. Bo też bardzo często tam nakładamy całą masę masek. Okay? Paradoksem jest właśnie dla mnie osobiście największym paradoksem w ogóle, jednym z większych paradoksów ludzkości i relacji jest to, że im bardziej nam na kimś zależy, tym więcej masek nakładamy. Bo teraz jak podejdzie do ciebie żul na ulicy, nie będzie się zastanawiał, jak masz do niego podejść, jak masz z nim rozmawiać. Masz kompletnie w dupie, jak wypadniesz. Nie będzie się tym stresował. Jak ktoś będzie ciekawą osobą, to z nim pogadasz na przykład na luzie. A gdyby podeszła do ciebie jakaś bogini, to prawdopodobnie będzie się zastanawiał, co powiedzieć, żeby tej relacji nie spieprzyć. Zgadza się? I problem, jaki tutaj się dzieje, słuchajcie, jest o wiele głębszy, niż nam się może wydawać, a to jest jedna z pułapek, na którą ja jestem zdania, po pierwsze, że każdy człowiek wchodzi w swoim życiu, bo tak działa nasz umysł, ale w dużej mierze, jeżeli wy chcecie się rozwijać po to, żeby mieć lepsze kontakty z kobietami, to bardzo często będziecie popełniać pewien nieświadomy wybór. Czy ja inwestuję w swój prawdziwy rozwój, czy ja inwestuję w kolejną maskę? Bo jest ogromna różnica między tym, żeby kogoś udawać, a kimś się stawać. Okay? Jeżeli inwestujesz w maskę, to najprawdopodobniej mógłbyś się dowiedzieć o tym, że takie i takie zachowanie wywołuje takie, a nie inne reakcje u kobiet. I owszem, tak jest. Bo jeżeli poczytałeś różnych rzeczy na temat mowy ciała, na temat tonu głosu i tego typu rzeczy i tym się zająłeś, to to lepsze lub gorsze rezultaty, ale jakieś będzie miało. Jednak jeżeli nie ogarniesz sobie różnego rodzaju emocji, to właśnie głębszych blokad, czyli nie będziesz się stawał lepszą wersją siebie, tylko będziesz kogoś ewentualnie udawał, imitował, to prawda jest taka, panowie, i ta prawda jest dosyć bolesna. Kobiety to czują. Ona często nie zobaczy czegoś takiego, że dobra, ten gościu teraz udaje i tak dalej. Ona tego nie będzie widzieć, ale jeżeli kobieta przy tobie nie czuje się komfortowo, nie czuje się okej, nie czuje się bezpiecznie, nie czuje, że może ci powiedzieć o różnych rzeczach, nie czuje tego, że ma koło siebie naprawdę ogarniętego faceta, ona się będzie dziwnie zachowywać. Ja nie mówię teraz o durnych fochach, o których wy tutaj wcześniej mówiliście. Ja mówię o tym, że ona nie będzie się w stanie przed tobą odpowiednio otworzyć, bo będzie czuła niespójność twoich zachowań.
Rozumiecie, o co chodzi? I teraz popatrzcie, że dla nas z jednej strony, przez to, że zostaliśmy też w dużej mierze tak wychowani, jak idzie o socjal i całą masę innych rzeczy i nasze wychowanie w domu i tego typu akcje, jest często niewygodne to, żeby o niektórych rzeczach wręcz powiedzieć przy kobiecie, a co dopiero pokazać. Jedna z prostych rzeczy, jedna z prostych takich środowisk, które polecam czasami sobie zrobić, jeżeli macie dziewczynę, z którą się spotykacie, obejrzyjcie z nią jakiś wzruszający film, zwracajcie uwagę na swoje emocje i zobaczcie, czy pozwalasz sobie poczuć te emocje i na przykład się popłakać ze wzruszenia, czy raczej będziesz pokazywał, że nie. Że kompletnie cię to nie rusza, pomimo tego, że w środku będą emocje. Spróbujcie sobie kiedyś zrobić coś takiego, bo będziecie zdziwieni, jak dużo tam jest różnych blokad. Tak samo często zresztą inne proste środowisko. Jak siedzisz z jakąś dziewczyną, dlaczego czasami na przykład taki bardzo namacalny, nie zmienisz tematu, kiedy ona ci po prostu kurwa nudzi. I komu się zdarzyło tak, że jak kobieta zaczynała mówić więcej, to po prostu cię to nudziło?
No
Wiecie, co jest zajebiste? Ją też. Wcześniej niż ciebie. Tylko że ona wraca do domu i ona odpowiedzialnością za przebieg tej rozmowy obarcza ciebie, nie siebie. To tak działa po prostu, w dużej mierze. Tylko teraz, dlaczego nie zrobiłeś czegoś takiego, nie mówię teraz, żeby ją uciszać nie wiadomo jak w niefajny sposób, ale dlaczego na przykład nie zmieniłeś tego tematu lub nie powiedziałeś wprost? Wiesz co, słuchaj, nie bierz tego osobiście, mnie po prostu to nudzi generalnie. Porozmawiajmy o tym. Bardzo takie, nazwijmy to, elokwentne.
Bardziej ostre.
Nie no, ostro to było weź skończ pierdolić.
Wiesz. Skończ po piwo.
I żeby było śmieszniej, na niektóre kobiety to by zadziałało, poza tym, mało tego, jakbyś to powiedział z uśmiechem na twarzy, nie z negatywnymi emocjami, to by też zadziałało i też by było okej. Taka jest prawda. Lub dlaczego, nie wiem, nie zamknąłeś się, nie pocałowałeś, nie ugryzłeś, nie zacząłeś z nią tańczyć. Kurwa, możliwości jest tyle przecież. A mimo tego właśnie siedziałeś tam i było ci nudno. Rozumiecie, o co chodzi? Bo my wtedy wolimy, paradoksalnie, wolimy inwestować w pewną maskę, pewne sztuczne zachowanie, bo z krótkiej perspektywy czasu uważamy, że to będzie lepsze. Bo my wypadniemy jakoś i ewentualnie coś za to dostaniemy. Będzie jakaś korzyść. Bo jak popatrzymy na to długoterminowo, no to powiem wam, że kapkę lipa jest. Bo dzięki temu, że my nie pokazujemy tego, co jest naprawdę w nas, naszych potrzeb, naszych emocji, nie mówimy szczerze o tym, co myślimy i czujemy i tego typu rzeczy, to dana osoba nie buduje relacji z nami, tylko ze sztucznym obrazem, który sami wykreowaliśmy. A później nie wiedzieć czemu, ktoś z was kiedyś słyszał jakiś tekst od kobiety, z którą się trochę spotykałeś, że coś między wami wygasło. Kto kiedyś coś takiego słyszał? Albo, że to nie jest już to samo, co wcześniej. Rozumiecie, o co chodzi? To nie jest, że coś magicznie wygasło, albo że chemii już nie ma. Co ta chemia ma, kurwa, jakiś licznik, że się kończy?
No nie! Ale wcześniej czy później twoje prawdziwe zachowanie będzie wychodzić na wierzch, bo nie ma aktora, który jest w stanie non-stop grać i kogoś udawać.
Ale też się zmieniamy, prawda?
Oczywiście, że tak, tylko teraz pytanie, czy my wyrażamy siebie pomimo różnych blokad, które są w nas, bo to jest właśnie praca nad sobą, czekaj chwilę, to jest właśnie fajna praca nad sobą, pomimo tego, że czuję się niekomfortowo, to je tak mówię o niektórych rzeczach, tak je przeżywam i najlepiej jak robię to właśnie przy innych osobach, bo wtedy to jest głęboka praca nad sobą i wtedy ty się zaczynasz rozwijać, tylko że wtedy zazwyczaj słyszy się inne rzeczy niż to, że coś wygasło. Czy bardziej ciągle inwestuję w sztuczne zachowanie, z którym się nie czuję spójny? Rozumiecie różnicę? Bo jest cholerna różnica między stawaniem się kimś, a inwestowaniem w maski. I zobaczycie, im bardziej będziecie wchodzić w ten temat, że często przy niektórych kobietach będziesz wybierał drogę maski. Tak nazwijmy, droga maski. The way of the mask. Episode 1. Ale rozumiecie, o co chodzi? Bo ta droga jest o wiele dłuższa i często tutaj jest o wiele więcej emocji. Jednak to jest prawdziwa praca nad sobą. Jak często ludzie łapią różnego rodzaju wiedzę i się uczą o tym, że dobra, ja będę podchodził, będę robił dużo podejść, będę rozmawiał na takie i takie tematy i jeżeli te tematy chociażby nie są spójne z tobą, jeżeli ty ich naprawdę nie czujesz, to ona w rozmowie z tobą będzie dostrzegała pewną niespójność. A ty zamiast się temu świadomie przyjrzeć i zobaczyć, że starasz się wywrzeć jakieś wrażenie, będziesz to inwestował dalej i ewentualnie będziesz mówił, że te kobiety są jakieś popieprzone w dzisiejszych czasach. Bo największym problemem w tym, że ktoś inwestuje w pewne maski, jest coś o wiele głębszego. Jeżeli, popatrzcie na to tak, i to już tak naprawdę mocno świadomie, jeżeli ja przy kimś chcę wypaść inaczej niż to, co czuję w środku, niż to, co potrafię, niż to, jaki jestem, to jak ja w tym momencie traktuję samego siebie? Chodzi mi o to, że w momencie, kiedy w różnych sytuacjach my staramy się być jacyś, to my tak naprawdę walimy, słuchajcie, młotem pełna kałachem w poczucie własnej wartości. Dlatego bardzo często możecie zobaczyć, że ludzie, którzy mają napęczki kobiet, ale nie potrafią z tymi kobietami utrzymywać dobrej relacji, dobrego kontaktu, oni są na maksa zakompleksieni, tylko na zewnątrz pokazują coś zupełnie innego. Bo oni za każdym jednym razem walą sobie w poczucie wartości. Bo problem polega na tym bardzo często, kiedy my właśnie inwestujemy w maski, my sami sobie pokazujemy jedną rzecz, która jest ogromnym cieniem Polaków. Taki, jaki jestem, jestem niewystarczająco dobry. To jest nonsens. Bo najlepszą ramą, jaką ty możesz mieć w sobie, ramą tak zwaną, jest to, że znasz swoje silne strony, znasz swoje słabe strony, akceptujesz jedne i drugie.
Bo w tym momencie nie masz podłączonego pod to ładunku emocjonalnego. Ale czasami właśnie przez to, żeby nie pokazać czegoś, że na przykład, nie wiem, ja się wstydzę albo się boję czegoś przy kobiecie, ja staram się pokazywać maskę. Nie? Ale ona w tym momencie nie poznawała mnie, tylko poznawała sztuczny obraz. A później, jak tego nauczyłem, że za każdym jednym razem w tego typu sytuacjach rzekomo się nie boję, chociaż w środku było coś innego, ale kiedyś jednak okazało się tak, że strach na przykład był przy czymś większy, to ona potrafiła tak uderzyć w tą maskę, że ta maska padła. Rozumiecie, o co chodzi? I ci pieprznęła takiego focha, tak, czy taki tekst, który jest testem, że nie wiedziałeś, co masz z tym zrobić. Zdarzyło się tak komuś w życiu może? Tak się dzieje, jak maska padnie. Teraz pytanie.